Dobra, moi drodzy, na sto procent widziałem gościa. Na sto procent widziałem gościa, który jest za tą skałą w żółtych spodniach.
I need to eat.
Muszę się zaczaić na niego. Na sto procent tam wszedł, bo widziałem, jak on tam wbiegał. Teraz się obawiam, że on może wejść, być praktycznie wszędzie. On ma tak jak ja żółte spodnie. Mógł już gdzieś zlecieć, a podejrzewam, że przyszedł tutaj po prostu w tym samym celu co ja, czyli w celu wydropienia detonatora. No i oczywiście, żeby wejść do tej bazy pewnie. Ale chuj wie, gdzie on jest. Widziałem go tylko, jak biegł gdzieś pomiędzy o tam o, no ale nie widziałem, jak wybiegał. Aczkolwiek to nie oznacza, że nie wybiegł. Mógł wybiec już. Dobra, będziemy sobie iść na tym. Postaram się teraz jakoś wbiec tutaj. Bo nie widzę go nigdzie, a on był centralnie. Widziałem go, jak przebiegał gdzieś w tym miejscu. W krzakach nie siedzi? Chyba nie. Ej, słyszałem właśnie, jak ktoś otworzył drzwi, a niech nie daj Boże, on właśnie wszedł do tego domu, na który ja czekałem. On się wkurwił wtedy. Nie, no tego jeszcze nie można otworzyć. Dobra, moi drodzy, ja wciąż tutaj czekam. Ja myślę, że już tylko czekam, aż te drzwi się otworzą, wejdę tam i wyjdę i pójdę spać, bo już mnie strasznie bardzo muli jeszcze tak z godzinkę, bo później mamy jechać z rodzinką na jakąś wycieczkę, czyli znowu będę wieczorem dostępny, a później już idę do pracy, czyli, czyli nie za wiele czasu, no to jak coś się będzie działo albo uda mi się to otworzyć, to wtedy włączę. Halo, halo, moi drodzy, nie wiem, czy nie widziałem tam, jak przyjeżdżał pojazd, zaraz zobaczymy. Ja sobie wlazłem tutaj na górkę, przykucnąłem, bo coś takiego szybko mi przyjechało tam, ale może nie, może to tylko jakiś, nie wiem, tylko mi się wydawało. Ciągle czekam na to, nie wiem, ile już czasu tutaj spędziłem, no ale sporo czasu tutaj już siedzę naprawdę. Widziałem parę gości, którzy tam biegali, więc postanowiłem sobie wleźć tutaj, no i przykampić trochę, a nuż widelec uda się kogoś walnąć. No i tyle, no i jeszcze czekam, aż y, odblokują się drzwi od tego tutaj domu. Też mam widok na te drzwi, tak jakby ktoś tam się zakradał.
I'm so hungry.
Widzicie, że dużo świń jest strasznie... A ten akurat... No nie wierzę. Dobra, no chociaż tak. E, trochę dużo świń jest strasznie zbugowanych ostatnio. Oj, oj, leci plujka, leci plujka. No. Dobra. Chuj wie co z tą plujką, czy ona tu wlezie na górę, czy nie, czy jakoś uda jej się. Ale graczy żadnych nie widać, nie widać. No nic, poczekamy jeszcze trochę, pójdę zobaczyć, jak nie, no to będę niestety musiał e, chyba zrezygnować. O, tam plujka leci. No i leży pięknie. Chyba noc idzie. Dobra, włączę, jak coś się będzie działo. Moi drodzy, niestety zginąłem dziś strzelony od tyłu, także ja chyba, ale, ale przecież... Przecież ja się zrespiłem tutaj, no tak. Chyba spierdoli mi. No chyba spierdolił do domu. No ale... No i chuj, nie, nie udało mi się jednak. Myślałem, że udało mi się go zabić, a ja strzeliłem raz, ale jakoś tam patrzyłem się na ten. Nie wiem, może dlatego, że jestem śpiący, ale zaraz, spokojnie. Mamy jeszcze M cztery, moi drodzy. Ta szmata jest tu. Czyli ma domek już tu. Ten cały Ricky Biki. Ricky Beach, Ricky Beach, Ricky Beach. Ten koleś jest tam, ale ja nie mam zbyt wiele amunicji. Dobra, tego dzika pierdolne tak, tylko że wydaje mi się, że zaraz pan Ricky postanowi mnie zraszować. No niestety, nie można jeszcze tego. Pana Ricky piździelewko to jest to. Czy pan Ricky... Pan Ricky jest takim cwaniaczkiem, czyli pan Ricky może wyjść gdzieś tyłem, moi drodzy.
A jest, skakał, widziałem go. Ej! I chuj, ja jestem naprawdę umierający. A nie wiem, czy go zabiję, raczej nie, ale najgorsze jest to, że pan Ricky to ma ta... Nie wiem czemu, no jakoś mi kurwa to strzelanie nie wychodzi. Najlepiej by było, jakbym poczekał gdzieś tutaj, tylko że nie mam amunicji i w tym jest problem. No mam całą resztkę amunicji. Nie mam pojęcia, gdzie ta ściera poszła, bo go nie widzę. Fajnie by było, jakby już przez... A, czyli on dalej jest tam. Mam tylko dwa naboje. No i chuj, i zabił mnie. Dobra, no i chyba na tym będziemy kończyć, także na razie. Aaaa! Pięknie, pan Ricky stracił kurtkę, pan Ricky stracił wszystko. A ja spierniczam! Czerwoną kurtkę pan Ricky stracił, bo pan Ricky był bardzo wielkim bandytą, bo pan Ricky... Yy, co pan Ricky robił? Pan Ricky mordował mnie! A, yy, a jak się zrespiłem, no to postanowiłem pana Rickiego opiznać. Podejrzewam, że pan Ricky jeszcze gdzieś tu wyjdzie. Może uda mi się go walnąć. I pan Ricky został ponownie zabity. Nie, to chyba nic nie ma. You lose M cztery, idiot, ha, ha, ha! Pan Ricky stracił M cztery, no na pewno teraz się wkurwi troszeczkę. A ja raczej będę się teleportował już chyba do domu. Yy, zyskaliśmy M cztery, czyli już myślałem, że pana Rickiego nie ukaram, ale ukarałem i suka bleć balalajka, także yy, na...
Zaraz my jeszcze robimy home jeden, ciach, ciach. piętnaście sekund do transportu i tym oto zemstą, która się jednak udała na panu Ricky, bo raz stracił czerwoną kurtkę, drugi raz stracił M cztery. Ja może nie straciłem zbyt wiele, parę razy pan Ricky mnie walął. A my z takim oto łupem jesteśmy chyba trochę na plusie i trzymajcie się ciepło, hej! Halo, halo moi drodzy, witam was e, serdecznie i ja dzisiaj będę wybierał się na hangary na zimę i tam będę starał się wybudować jakiś mały domek przy hangarach i będę starał się dropić e, detonator. Także moi drodzy, serdecznie was zapraszam e, na przygodę e, i spotkamy się pewnie gdzieś po drodze na, na zimę. Hej! Podłączył się również do gry mój znajomy milicjant, z którym niedawno pisałem. Mamy się spotkać gdzieś tam właśnie w okolicach zimy. Przepraszam, bo ja na zimę idę, tak, na zimę idę. W okolicach zimy, co nie powinno być, yy, właśnie pisze do mnie. Piszemy T P A. I on powinien tu się zaraz pojawić. Za piętnaście sekund. Wezmę go chyba, ubiorę, uzbroję, dam mu tutaj e, jakiś ten w tej bazie, no i może wybierze się razem ze mną. Halo, siemka. Przedstaw się ładnie. Patrzcie, nic nie mówi. Ej, wpisz sobie ten y, kit, to zobaczysz tam jakieś startery masz, startera se wpisz. Chodź, dam ci tutaj, ubiorę cię, dam ci broni i pójdziemy na, na ten, na zimę, dobra? Ale mów, czemu nie mówisz? Mów, milicjant, coś. Nie, tam chuj z tremo, kurwa. Dobra, chodź do domu, dam ci tam ten, autoryzację. Ja mu dam to wszystko, autoryzację, moi drodzy, i wrócimy do odcineczka. No i tak, kolega ubrany, uzbrojony i, i wyruszamy już sobie tutaj z nim razem na zimę. Nie, na zimę, Boże Święty, na lato, przepraszam was. <laughs> Wybieramy się, nie, na zimę, dobrze, co ja mówię. I wybieramy się na zimę po ten, żeby tam gdzieś koło hangarów dropić sobie zapalniki. Ogólnie, przyjacielu, to idziemy tam dropić zapalniki, bo nam bardzo potrzebne. Zobacz, ile tu chałup jest. Kolega się wstydzi mówić, nie wiem czemu. Ej, wpisz sobie kit food, to będziesz miał żarcie.
Tutaj nie trzeba na tym się martwić o jedzenie ani nic, tylko zostaje cała przyjemność z gry. Co jest fajne, zobaczcie, jaki był goły, zobaczcie, jaki teraz jest ładny, ubrany kolega. I się nazywa y, z klanu Milicjant. Ej, czemu to Milicjant klan? Mów coś, powiedz coś moim widzom, bo ja nagrywam. Nie chcę mówić. Nie i chuj nie powie. <laughs> Tak sobie z moim e, wstydliwym nowym przyjacielem, znaczy nie nowym, bo my się znamy e, z, z YouTube'a i ze Steama. Czasami do siebie piszemy. Nie mówię, bo mikrofon dopiero będę kupywał. Okej, spoko. I tak się wybieramy z nim razem e, na, na zimę. Tak, na zimę, dokładnie na zimę. Straszna cofka, w ogóle tu jest dużo, nie wiem, gdzie jest mój przyjaciel, ale to nie ma żadnego większego znaczenia, bo przecież tutaj jest teleportat. Uzbierałem sto złotych na niego. Spoko. A gdzie jesteś? Dobra, widzę cię, chodź. On idzie sobie tam e, daleko i będziemy tam budować mały dom, no i no, domek jakiś, zrobimy sobie kity, ja wezmę kit i on wezmę kit, wziąłem jeszcze sporo materiałów, to może jakiś nawet większą chałupę się wybuduje e, na tym, na tej zimie. I, i ten, i co? No i, e, i będziemy próbować dropić, e, nie mam nawet miejsca, mam cały ten inwentory, zobaczcie sobie, taki jestem przygotowany, to to mogę wyrzucić. E, będziemy dropić sobie na zapalniki, bo to chyba najważniejsze w tej grze, żeby móc zrobić sobie niedługo jakiś wjazd. E, za jakieś pięć tysięcy czy siedem tysięcy sekund będę mógł wykorzystać kod V I P, który raz tutaj się kupuje, a później się wykorzystuje go co ileś tam, y, tysięcy, dziesięciu tysięcy sekund, ale to będzie tylko jedno C cztery, także to, to wiecie, no, za, za dużo nic nie da. No i nic, no my podążamy. Ej, no i musimy uciekać, bo niestety, ale... Niestety, ale tu cały zwierzyniec się do nas zbiegł. Wow, dobra, teraz czas na Pompa Master. No i wszystkie prawie te... Ee... Dobra, Yeti walnięty. E, czyli już chyba mamy wszystkie zwierzątka ogarnięte. Troszeczkę amunicji poszło, aczkolwiek amunicja to chyba nie problem, prawda? Co mi potrzebne? Tłuszcz zwierzęcy i surowy stek w sumie też. No bo tam jednak problemy są e, z, z jedzeniem, prawda?
A co tutaj właśnie zacząć strzelać pod tą kulą, to jest w ogóle masakra, jeżeli nie ma się, tak jak tutaj, ułatwionego dropa, bądź naprawdę multum amunicji, bo te wszystkie zwierzęta, które są w stanie po prostu zniszczyć, no bo jeszcze jest Yeti, nie zapomnijmy, my mieliśmy mnóstwo amunicji, ale wyobraźcie sobie, jakbyś nie miał żadnej amunicji, a siekierę, no to masakra. Tak nagrywam, przyjacielu. Kolega się pyta, czy nagrywa, bo on pisze, bo on nie ma mikrofonu, ale uzbierał set, seteczkę i, e, i na pewno sobie kupi mikro i będzie mówił. Prawda? Jak kupisz mikrofon, to będziesz mówił, tak? Tak. Właśnie, moi drodzy, już niedaleko mamy, a my sobie z kolegą tak chodzimy i korzystając z tego, że jest tutaj naprawdę bardzo dużo amunicji, no to my sobie po prostu strzelamy do wszystkiego, co się rusza, trochę na duże, na duże hangary, kolego. O, już tam jest zima, daleko widać, po prostu e, ćwiczymy sobie aima, troszeczkę sobie strzelamy, a czemu nie na przykład, nie? Skoro jest tak dużo amunicji, to można sobie przecież wypróbować. Patrzcie, dostał dzik. Aj, nie dostał teraz. A, headshot z takiej odległości to naprawdę wy, wy, powiedzcie sami, że nie lada wyczyn. O, tutaj jakaś małpa idzie. Leżysz, ściero. O, Yeti! Yetiego to chyba najbardziej lubię ze wszystkich. No i po Yetim. Niestety ta M cztery to mogłaby być zdecydowanie silniejsza. E, przynajmniej tak jak ta snajperka, bo wydaje mi się, że ona jest silniejsza, no bo jeden head czy dwa i dopiero ktoś tu pada. Leżysz, ściero. Yy, I naprawdę polecam ten serwer nawet z tego względu, żeby sobie polatać i postrzelać do kogoś, bo to jest naprawdę fajna zabawa. Aha, zabiję kolegę. Czy nie? Nie, bo mi niedawno nieśmiertelność zeszła. <laughs> Po wczorajszym dniu. <laughs> Jak widzicie, udało nam się dosyć bezpiecznie dojść, może też dlatego, że o tej godzinie jest jedenaście osób, bo to jest dosyć rano, znaczy rano, to jest dziewiąta, dziesiąta rano poniedziałek, czyli większość z graczy jest w szkole, w pracy, na studiach, na uczelniach, na praktykach, bądź gdziekolwiek indziej. I dlatego też jest dosyć mało osób i dlatego też pewnie żeśmy dotarli tutaj na zimę bez żadnych jakichś większych przygód, oprócz tych ze zwierzątkami, co akurat było bardzo zabawne. Zobaczcie, jaki duży tam jest dom po lewej stronie. Wanie na białe coś. Ale pięknie go trafiłem. Gdzie jest mój przyjaciel? Tam jest. Eee, bardzo fajnie mi się podoba zima. Dlaczego? To już wam mówię dlaczego. Dlatego, że mieszkam w Wielkiej Brytanii i ostatnio śnieg, kiedy widziałem, to było dziesięć lat temu.
Jak byłem w Polsce jeszcze, oczywiście byłem w Polsce na holidayu, ale to było w lato, a nie w zimę. No i tak mi tęskno do tego śniegu, że masakra, no. Bo tutaj w Anglii to jest cały czas szaro, a w Polsce jest e, albo słońce, albo deszcz, albo śnieg, a tutaj jest cały czas szaro. Przemierzamy sobie z moim nowym przyjacielem tutaj te zimowe otchłanie, porozmawiałem z nim trochę, znaczy ja mówiłem, on pisał, właśnie coś pisze. Tutaj są już, aha, czyli już dobiegamy niedaleko, tutaj jest dosyć olbrzymia baza i sporo się dowiedziałem o moim przyjacielu. Mój nowy przyjaciel ma dwanaście lat, czyli jest o rok starszy od mego syna. E, bardzo fajnie, że w świecie gier nie istnieje ta bariera wieku i, mo- i możesz również zostać zabity przez ośmiolatka, jak i przez czterdziestolatka. I tu zupełnie nie ma żadnej bariery, bo to jest zupełnie inny świat. I można również fajnie grać i z młodszymi, i starszymi. Tym bardziej, że większość moich widzów, z tego co zauważyłem, to są bardzo, bardzo przyjemni i grzeczni, grzeczne osoby, z którymi miło się rozmawia i naprawdę fajnie spędza się czas. A my zaczniemy budować gdzieś niedaleko tutaj bazę, a ja zacznę dropić, przyjaciel zacznie budować. Okej, przyjacielu, wpisz sobie kit home i zacznij gdzieś zbudować nam naszą małą bazę, a ja idę zlutuję hangary, ok? A więc moi drodzy, zaczynamy budowę, przyjaciel tutaj zaczyna budować, ja wyruszam w, w lutowaniu, a nuż widelec trafi się ten zapalnik, no bo skoro tak mało tych zapalników jest na tamtym biomie, gdzie szukałem, naprawdę spędzałem bardzo, bardzo dużo czasu. A jednak, a jednak okazało się, że, że tam nic nie ma, no to musi, musi przecież gdzieś to być. No i właśnie liczę, że chy- chyba na tych dużych hangarach. Leżysz, ściero, chodź tu, następny, leżysz też. Wszyscy do mnie biegną, czyli szykuje się ostra rozpierducha ze zwierzątkami. Wow, ale ten to mnie walnął troszeczkę, lepiej troszeczkę odejdę. Dobra, ten już dostał, dostał. Uwaga, ta plujko gównianka. Gonimy plujko gówniankę, bo ona może nas nie tylko zranić, ale również spowolnić, prawda? Czy już to wszystkie gównanie? Jeszcze jedna. Leżysz. Dobra, już chyba wszystkie gówienka mamy. Zobaczmy sobie, co one tutaj ścięgno zwierzęce, ścięgno zwierzęce, skóra. Nie wiem, czy akurat to jest mi jakoś za specjalnie potrzebne, ale przelutujmy sobie. Powiem Wam szczerze, że bardzo mało czasu spędzałem na zimie i może teraz w kolejnych odcinkach skupię się na eksploracji tego terenu. Po prostu będę sobie chodził, zwiedzał i próbował odnaleźć takie miejsca, których jeszcze nie byłem. No bo podejrzewam, że są takie, przecież yy, yy, nikt z nas... Ta... O, jakiś silnik dokłada? Czy nie, do samochodu. Yy, nikt z nas przecież tak naprawdę nie zwiedził całej tej mapy, także gdzieś coś może być. Yy, ktoś się pyta, kto z Polski, napisze, że ja. I tyle. Eee, tam... Co tam jest? Ej, to jakaś bramka, wyglądał jak jakiś totem czy coś takiego. O!
No nie, no nie, no nie. Najgorsze jest to, że przez tą muszkę to jest dosyć słabo widać. Ja nie wiem, ona zasłania dosyć sporo rzeczy. E, Tutaj na zimie podejrzewam, że widzę, że sporo jest budynków wokoło, także na bank kogoś spotkamy. Może nie o tej godzinie, no bo teraz to jest... Metal potrzebuje. O kurwa, no to zajebiście. Ej, skrzynka tu jest. Pierwszy raz widzę skrzynkę tu. Dobra, teraz mamy dwa silniki, znaleźliśmy. Zaraz, tutaj jest następna skrzynka. One po prostu o tak o się respią na zimie tutaj? Naprawdę? Jakieś tryby czy coś? To prawie będę miał zaraz ten, jeszcze koła znajdę. To w ogóle będziemy mieli pojazd. Tu jest jakiś kład. Eee, niech będzie sojusz, no. Kolega się pyta, czy sojusz, no to piszę mu, że spoko, czemu nie. No dobra, moi drodzy, to ja zacznę tutaj szukać i, i witajcie w, no, w nowym biomie i na nowej przygodzie. I mam nadzieję, że tutaj również, przynajmniej tak jak tam, będę się bawił również świetnie. Myślę, że tutaj jest sporo osób, naprawdę, tak mi się wydaje. Zobaczcie, a to te pozostałości po tych zwierzątkach. On potrzebuje metalu, a skąd ja mu kurwa metal wezmę?